Witajcie na kanale Uniwersum. W tym odcinku pragnę przybliżyć Wam rasę, która zdobyła dominację nad galaktyką Droga Mleczna i określiła siebie mianem władców systemu. Serdecznie zapraszam do obejrzenia filmu poświęconego Goa'uld. Goa'uld to pasożytnicza rasa o wyglądzie węża. Jest to symbiont, który żyje i rozmnaża się w wodzie. Posiada pamięć genetyczną, co oznacza, że królowa Goa'uld, symbiont zdolny do rodzenia potomstwa, przekazuje mu całą swoją pamięć i wiedzę. Symbiont jest bezpłciowy i w większości przypadkach przyjmuje płeć swojego gospodarza. Nazwa planety nigdy nie została odkryta. Nikt nie wie, jak Goa'uld nazwało swój rodzimy świat. Przez Ziemian oznaczona jest jako P trzy X osiem osiem osiem. P trzy X osiem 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 to planeta z łańcuchem górskim osiągającym niemal dziewięć tysięcy metrów nad poziomem morza. Około osiemdziesiąt dwa procent powierzchni planety stanowią oceany, co sprawia, że wiele istotnych miejsc jest zanurzonych. Roślinność składająca się głównie z drzew iglastych dominuje na powierzchni. Planeta jest ponura i mokra. Poza równikowym pasem roślinność jest skąpa i stopniowo staje się rzadsza w kierunku północnym. Nietypowe nachylenie i rotacja planety sprawiają, że około jedna trzecia cyklu wokół Słońca to niezwykle długie dni. Goa'uld w pierwszej fazie rozwoju to mały symbiont, który dorasta albo w wodzie, albo jest inkubowany wewnątrz kieszeni symbiontu w ciele Jaffa. W młodym stanie symbiont może zrzucić martwą łuskę skóry, która przypomina jego ciało. To jest jego system obronny, mający na celu zmylić nosiciela, sugerując, że pozbył się on symbionta z własnego ciała. Młody osobnik, który dojrzeje w ciele Jaffa, opuszcza kieszeń symbiotyczną, by z impetem wbić się w kark nosiciela i owinąć się wokół jego kręgosłupa w odcinku szyjnym. Delikatnie opływa układ nerwowy, docierając do mózgu. W efekcie tego procesu Jaffa umiera, gdyż symbiont zastępuje mu system odpornościowy. Przejęty nosiciel traci całkowicie kontrolę nad swoim ciałem, staje się jedynie biernym obserwatorem. Pomimo widzenia i słyszenia wszystkiego, nie posiada zdolności do żadnej interakcji z otoczeniem. Goa'uld może zakończyć życie swojego gospodarza wedle własnego uznania, uwalniając truciznę do jego organizmu. W trakcie połączenia Goa'uld i nosiciel dokonują wymiany swojej wiedzy. Jednocześnie symbiont wprowadza do krwioobiegu nosiciela cząstki nakłada, niezbędne do korzystania z technologii Goa'uld, która opiera się właśnie na nakłada. W przypadku, gdy dwóch nosicieli Goa'uld zostanie rodzicami, ich potomstwo zwane jest Hersesis. Zdobywa ono pełną wiedzę Goa'uld. Jednak taka sytuacja jest surowo zakazana i podlega karze śmierci zarówno dla dziecka, jak i dla rodziców. Zwykłe potomstwo to małe symbionty.
Imperium Goa'uld uformowane było na zasadach systemu feudalnego, skupiało domeny pod władzą potężnych władców systemu oraz niższych lordów. Pomimo wewnętrznych rywalizacji, ci władcy jednocześnie zawierali sojusze, broniąc się przed zagrożeniami zewnętrznymi, jak Asgardzi, Tauri czy Replikatorzy, oraz wewnętrznymi, jak rebelianci, jak Tok'ra i zbuntowani Goa'uld. Najwyższy władca systemu był władcą Imperium Goa'uld. Tytuł był potwierdzeniem władzy, mocy i przebiegłości. Jego słowo było ostateczne i niepodważalne przez innych władców. Takim władcą był na przykład Ra. Władca systemu był tytułem szlacheckim, nadawanym potężnemu Goa'uldowi, który miał władzę i kontrolę w swojej służbie pomniejszych Goa'uldów, Jaffa i ludzkich niewolników. Posiadał potężną flotę i kilka światów. Takim władcą był na przykład Baal albo Sokar. Wysoka Rada Władców Systemu była organem decyzyjnym w Imperium Goa'uld. Było to rzadkie zgromadzenie władców ze względu bezpieczeństwa i zaufania. Wysoka Rada była w dużej mierze niestabilną i raczej marną koalicją złożoną z około tuzina najpotężniejszych Goa'uldów w galaktyce, którzy współpracują tylko wtedy, gdy jest to konieczne. Królową Goa'uld staje się każdy przedstawiciel tej rasy, który potrafi spłodzić potomstwo. W każdym przypadku symbiont wybiera żeńskiego nosiciela. Takim Goa'uldem była na przykład Amonet. Mistrz wojny był wysokiej rangi przywódcą wojskowym wśród Goa'uld i często dowodził armią naziemną i flotą należącą do swojego władcy systemu. Takim Goa'uldem był na przykład Klorel. Pierwszy przyboczny to tytuł dla najlepszego wojownika należącego do władcy systemu. Ilość władzy, jaką może zgromadzić pierwszy przyboczny, może być bardzo różna. Niektórzy jedynie wykonują rozkazy swojego pana, podczas gdy inni odgrywają znacznie bardziej aktywną rolę w sprawie swojego pana. Charakteryzują się złotym znakiem swojego boga na czole. Pierwszym przybocznym mógł być tylko Jaffa. Amonet była partnerką Apophisa i jednocześnie królową Goa'uld, która urodziła tylko jednego potomka, którym był Hersesis Shifu. Jej gospodarzem była Shauri, prywatnie żona Daniela Jacksona. Zginęła z ręki Jaffa Tilka. Anubis był jednym z najpotężniejszych i najniebezpieczniejszych Goa'uldów w historii. Niegdyś potężny władca systemu, wygnany przez Ra. Uważany za zmarłego, udało mu się przeżyć i oszukać Omę Desalę, aby pomogła mu w ascendencji. Pradawni nie chcieli, aby Anubis dołączył do nich, gdy dowiedzieli się o jego oszustwie i wprowadzili go w stan pomiędzy egzystencją śmiertelnika a wyniosłym.
Dzięki wiedzy o starożytnych Anubis zgromadził niewyobrażalnie zaawansowaną technologię. Zbierał siły przez setki lat, zanim powrócił, aby zemścić się na władcach systemu i zdominować galaktykę Droga Mleczna. Ostatecznie zginął w dwa tysiące piątym roku z ręki Omy Desal. Apophis, brat najwyższego władcy systemu Ra. Początkowo dowodził pomniejszą flotą, ale urósł w siłę. Ostatecznie po śmierci Ra zastąpił go jako dominujący władca. W swoim życiu posiadał tylko jednego ludzkiego gospodarza. Po wielu latach wojny przeciwko innym Goa'uld i Tauri flota Apophisa została zniszczona w systemie Vorash, a sam Apophis został ostatecznie zabity, gdy jego statek rozbił się na planecie Delmak w dwa tysiące pierwszym roku dzięki działaniom S G jeden i replikatorom. Baal był Goa'uldem i jednym z przywódców Trust i jednym z ostatnich władców systemu. Po upadku Goa'uld z ręki rebelii Jaffa stał się ostatnim żyjącym władcą. Ostatecznie został pokonany przez Tauri. Hathor była partnerką Ra i matką Heru'ura i niezliczonych liczby Goa'uld. Została schwytana i uwięziona podczas rebelii Tauri. Uwolniona w dziewięćdziesiątym siódmym roku chciała stworzyć własną armię, lecz została zabita w dziewięćdziesiątym dziewiątym. Heru'ur był synem Ra i Hathor. Był jednym z najbardziej zmilitaryzowanych Goa'uld. Funkcjonował wcześniej pod imieniem Horus. Zginął w roku dwutysięcznym. Klorel, syn Apophisa i Amonet, nigdy nie stał się władcą systemu. Podlegał i służył swojemu ojcu. Ostatecznie Tok'ra wydobyło go z jego nosiciela Skary. Jego los po ekstrakcji nie jest znany. Najprawdopodobniej zginął. Ozyrys był niegdyś Goa'uldem potężnym. Był znany jako pierwszy faraon Egiptu. Około dziewięć tysięcy lat przed naszą erą Ozyrys i jego królowa Izyda poprowadzili nieudany atak na Ra, po czym zostali wyrwani ze swoich gospodarzy i uwięzieni na wieki. W roku dwutysięcznym został uwolniony i przejął ciało doktor Sary Gardner. Po śmierci Apophisa i Kronosa Ozyrys w krótkim czasie zbudował potężną armię, następnie został zaciągnięty do służby u Anubisa. W dwa tysiące trzecim roku Ozyrys został schwytany i poddany ekstrakcji. Ra był najwyższym władcą systemu w Imperium Goa'uld, uosobienie egipskiego boga słońca, pierwszym, który odkrył Tauri. Jego partnerką była Hathor, z którą miał syna Heru'ura, a jego bratem był Apophis. Ze względu na swoją moc, autorytet i przebiegłość, Ra był najpotężniejszym z władców. To właśnie z tego powodu oraz z powodów jego rzekomego morderstwa Egeri, Tok'ra przyjęli swoją nazwę, która dosłownie oznacza przeciwko Ra. Po wielu latach despotycznych rządów Ra został ostatecznie zabity przez pułkownika Jacka O'Neilla i doktora Jacksona.
Sokar był potężnym władcą systemu, znanym ze swojej okrutnej i sadystycznej natury. W przeciwieństwie do większości Goa'uld, zwolennicy Sokara służyli mu bardziej ze strachu niż szacunku. Jako jedyny z Goa'uld nie udawał Boga, tylko szatana. Zginął w dziewięćdziesiątym dziewiątym. Początkowo był to język Unasów, lecz był ograniczony przez zdolności artykulacyjne tej rasy. W miarę jak Goa'uldzi zaczęli przejmować więcej ludzkich gospodarzy, ich język ewoluował, stając się głównym wpływem na staroegipski język. Obecnie jest on językiem uniwersalnym w galaktyce Droga Mleczna i utrzymuje ten status pomimo upadku Imperium Goa'uld. Gramatyka języka Goa'uld jest dość łatwa do zrozumienia. Język używa kolejności słów podmiot, czasownik, dopełnienie, podobnie jak w języku angielskim. Język posiada tylko dwa zaimki: ta, ja i lo, ty. Zaimka trzecioosobowego nie ma. Zamiast tego używa się odpowiedniej nazwy własnej dla danego obiektu. Formy liczby mnogiej tworzy się poprzez dodanie przedrostka p, tworzący tap, my, lop, wy. Nazwę własną można również użyć zamiast zaimka. Czasowniki w języku Goa'uld nie odmieniają się pod względem czasu czy osoby, dlatego czasownik Goa'uld lat-pak może w zależności od kontekstu oznaczać upadać, upadający, upadł, będzie upadać i tak dalej. Ogólnie rzecz biorąc, kontekst sytuacji lub fazy czasowej w zdaniu wskażą, kiedy czasownik ma miejsce, podobnie jak w większości form języka chińskiego. Goa'uld używają kilku różnych form pisma, z których większość oparta jest na egipskich hieroglifach. Początkowo sądzono, że Goa'uld, jak zwyczajne pismo, pisze się od lewej do prawej, od góry do dołu. Jednak oficjalne dokumenty Wolnego Narodu Jaffa pokazują pisanie od góry do dołu, a w zależności od dialektu i samego Goa'ulda od prawej, tradycyjnie jak w chińskie znaki, i od lewej jak mongolski alfabet. Słowo Kree ma wiele znaczeń, ale w istocie jest używane jako ogólnie wezwanie do uwagi lub wezwanie do obowiązku. Często funkcjonuje jako ogólne wezwanie do działania, tłumaczone jako bądź gotowy, celuj, słuchaj uważnie, ruszajmy. Kree można łączyć z czasownikami, aby wskazać działanie lub jego rozkaz. Na przykład często słuchać je w odniesieniu do konkretnej grupy, na przykład do Jaffa. Kree Jaffa, słuchaj Jaffa lub Jaffa uwaga.
Tari Kree! Tokra Kree! Dashkodesh Kree! Tova Kree! Tokra Kree.
To określenie, używane zarówno przez Jaffa jak władców systemu, odnosi się do zdrajców ich boga. Jest to zbliżone do terminu herezja lub zdrajca. Niektórzy Jaffa jak Teal'c stali się znanymi przykładami Sholva.
What does this mark mean? I don't recognize this.
This was the home of Shalva.
W wolnym tłumaczeniu oznacza przyjacielu, pozdrowienia z wyrazami szacunku. Tak przeważnie witali lub żegnali się Jaffa.
Ragnar. Teal'c. Tek Matek.
Określenie oznaczające umrę wolny. Wyrażenie to wydaje się być odmianą wyrażenia o identycznym znaczeniu jak Dalszek Mel. Jest używany przez ruch oporu Jaffa jako pozdrowienie identyfikujące i wyraz sprzeciwu wobec Goa'uld. Słowo kek oznacza umrzeć.
Shankek Nemran.
I too will die free, brother.
Szybowiec śmierci to dwumiejscowy myśliwiec Goa'uld zaprojektowany do walki zarówno w przestrzeni kosmicznej, jak i w atmosferze. Używany jest przez wolny naród Jaffa, Sojusz Lucjan, a historycznie przez Imperium Goa'uld. Jest to najbardziej zwrotny i szybki statek w ich flotach. Hatak to klasa statków kosmicznych Goa'uld, później używana przez wolny naród Jaffa, Tok'ra i Sojusz Lucjan. Był niegdyś oznaką prestiżu i władzy Goa'uld. Podczas panowania Imperium Goa'uld w Drodze Mlecznej Hatak służył jako główna klasa statków flagowych używanych przez większość władców. W okresie świetności Imperium Hatak był jednym z najpotężniejszych statków w Drodze Mlecznej, a setki statków zostały rozmieszczone w całej galaktyce, aby cementować i rozprzestrzeniać władzę Goa'uld. Po upadku Imperium Hataki przetrwały w galaktyce i zostały przejęte jako główne pancerniki Jaffa. Alkesh to bombowiec średniego zasięgu i transportowiec żołnierzy używany do atakowania ufortyfikowanych pozycji na powierzchniach planet, pełniący rolę wsparcia podczas inwazji władców systemu. Jest większy niż statek zwiadowczy Teltak i szybowiec śmierci, ale znacznie mniejszy niż statek matka Hatak. Po klęsce Goa'uld Alkesh był również używany przez kultury, które wcześniej znajdowały się pod dominacją Goa'uld, takie jak Wolny Naród Jaffa czy Sojusz Lucjan. Needle Threader to wyspecjalizowany szybowiec śmierci skonstruowany przez Goa'uld, który może podróżować przez Gwiezdne Wrota.
Jest podobny do skoczków kałużowych stworzonych przez pradawnych, ale w przeciwieństwie do swoich odpowiedników nie mają systemów zaprojektowanych do automatycznego poruszania się przez Gwiezdne Wrota. Cheops to okręt wojenny, znany również jako statek Piramida. Był rodzajem statku kosmicznego używanym przez Goa'uld. Zarówno Ra jak Heru'ur byli właścicielami co najmniej jednego z tych statków. Nie był tak potężny jak Hatak. Goa'uld nie wymyślili większości swojej technologii, ale raczej ukradli ją różnym innym kulturom, co stanowiło kolejny przykład ich pasożytniczej natury. Chociaż większość Goa'uldów nie badała nowych technologii, są pewne wyjątki, takie jak Nirrti, Baal, a przede wszystkim Anubis. Wytworzona już technologia opierała się głównie na Naquadah, który był wykorzystywany do tworzenia broni, jak i był to katalizator potrzebny do jej używania. Gorset, znany również jako urządzenie do tworzenia Jaffa lub twórca sakiewki, jest urządzeniem używanym niegdyś przez Goa'uld do stworzenia miejsca, gdzie symbiont będzie mógł się rozwijać. Urządzenie jest w stanie stworzyć woreczek u gatunku humanoidalnego i usunąć układ odpornościowy, który ma zastąpić symbiont. Harakesh jest bronią używaną niemal wyłącznie przez Ashraków. Była mała i posiadała krótki zasięg. Można ich było używać tylko na obiektach znajdujących się w odległości do półtora metra. Jednakże interesującą odmianą tych urządzeń było to, że użytkownik mógł je dostosować do swoich zadań i uzyskać pewne unikalne zdolności, które mogły zaskoczyć wrogów. Karakesh jest wielofunkcyjnym urządzeniem najbardziej charakterystycznym dla Goa'uld. Potrafi wytworzyć serię piorunów elektrycznych, paraliżować ofiary, tworzyć tarcze osobiste czy wystrzelić falę kinetyczną. Matok, znany bardziej jako broń kosturowa, jest bronią Goa'uld używaną przez wojowników Jaffa. Są to w istocie ręczne działa plazmowe. W większości przypadkach otrzymanie pocisku z tej broni doprowadzało do natychmiastowej śmierci. Sarkofag to urządzenie używane przez Goa'uld do szybkiego leczenia obrażeń i przedłużania ich egzystencji. Urządzenie może także przywrócić do życia niedawno zmarłego człowieka. Pomimo faktu, że Goa'uld są złodziejami technologii, sarkofag jest jednym z ich najbardziej imponujących wynalazków. Taktal, czyli granaty uderzeniowe, to broń Goa'uld używana do celów innych niż śmiercionośne. Są one zaprojektowane tak, aby emitowały intensywne światło i dźwięk, niemal natychmiast pozbawiając przytomności każdego w pobliżu. Osoby trafione granatami również cierpią na chwilową ślepotę, trwającą około godziny po odzyskaniu świadomości. Urządzenie leczące to ręczne urządzenie używane przez Goa'uld, jak sama nazwa wskazuje, do leczenia.
Nie jest jednak tak potężny jak sarkofag i nie może ożywić zmarłych. Zak-Niktel, znany również jako Zat, jest bronią energetyczną Goa'uld. Jest to jedna z najpowszechniejszych broni używanych przez Jaffa i Tok'ra. Łatwo ją ukryć i niezwykle jest zabójcza. Po wciśnięciu spustu wysyłana jest wiązka energii, która obezwładnia cel. Po ponownym użyciu na istocie żywej pozbawia jej tego życia, a trzeci strzał dezintegruje ciało. I to by było na tyle w pierwszej części tego dwuczęściowego filmu. Informacji jest tak dużo, że nie mogłem tego zmieścić w jednym filmie. Druga część już niedługo. Niektóre z informacji zostały przedstawione w pobieżny sposób, ze względu na to, że w przyszłości powstaną o nich osobne odcinki. Jeśli spodobał Ci się odcinek, zapraszam do subskrybowania, aby nie przegapić kolejnej części tego filmu. Jeśli masz jakieś pytania czy wątpliwości, zostaw je w komentarzu.